We wtorek, dwunastego listopada, kamera telewizji Kolbudy gościła w Zespole Kształcenia Podstawowego i Gimnazjalnego w Kolbudach, gdzie młodzież pod opieką nauczycieli przygotowała okolicznościowy program artystyczny przeplatany śpiewem pieśni patriotycznych.
Z głębi dziejów, z krain mrocznych, puszcz odwiecznych pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek, hen od miasta Kraka Lecha, długi łańcuch ludzkich istnień, połączonych myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
Rozdzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz. W okopach pełnych jęku, słuchani warmat huk, stoimy na wprost siebie. Ja, wróg twój, ty, mój wróg. Las płacze, ziemia płacze, świat cały w ogniu drży. W dwóch wrogich sobie szańcach stoimy ja i ty.
Czyż nie rozumiesz, ten wróg twój się wije jak szczur. Musicie, musicie, musicie zagarnąć ojca strącić go z gór. I poszli szaleni zażarci, i poszli zabijać i mścić. I poszli jak zawsze uparci, jak zawsze za wolność się bić. Czerwone maki na młodych zginą, zamiast rozsypiemy polską krew. Po tych makach żołnierze giną, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przegrał lata i wieki przeminą, Warszawy dawnych dni. I tylko maki na Bałtyka słyną, czy myśli będą posłać po troszku krwi.
Co upamiętnia data jedenastego listopada, z jakimi kojarzy się wydarzeniami?
Data jedenastego listopada to data ważna dla Europy, ponieważ tego dnia rozpoczęły się rozmowy, które doprowadziły do zawarcia pokoju. Jak również jest to data ważna dla Polaków, dlatego że jedenastego listopada w Warszawie Rada Regencyjna przekazała swoją władzę wojskową Józefowi Piłsudskiemu. Człowiek ten dzień wcześniej został zwolniony z więzienia w Magdeburgu, przybył do Warszawy i jako ten, który ma, miał w tamtym czasie największy wpływ na Polaków, przejął władzę wojskową. Ta władza wojskowa na początku była najważniejsza, ponieważ należało zorganizować siły, które rozbroją wojska zaborcze, które stacjonowały na naszym terenie, ale również należało też zorganizować własne siły, ponieważ Polska dopiero zaczynała walczyć o swoje granice. My nie mieliśmy nic za darmo. Te lata pierwsze to lata walki, walki o tereny zarówno na wschodzie, jak również na zachodzie. Lata wielu krwawych ofiar. Więc warto tą datę pamiętać, upamiętniać, a szczególnie też ze względu na te osoby, które dużo wcześniej, w pierwszych latach, kiedy utraciliśmy wolność, walczyły w powstaniach narodowych. Upamiętnić należy również te osoby, które zastanawiały się, w jaki sposób tą niepodległość odzyskać, jak powrócić do naszego kraju po tak długiej wędrówce.
Dlaczego w P R L u go nie obchodzono?
Tutaj odpowiedź jest bardzo prosta. Władze komunistyczne uznawały, że państwo polskie, które istniało w okresie międzywojennym, nie było państwem, które było urządzone według porządku komunistycznego. Przypominam też, że tak naprawdę Polska okresu międzywojennego zadała ogromny cios Rosji Radzieckiej, kiedy to Polacy wygrali Bitwę Warszawską. To była pierwsza bitwa, którą przegrali Rosjanie. I ta pamięć tych wydarzeń była bardzo bolesna dla Rosjan.
Czy ma Pani szczególne wspomnienia związane z obchodami jedenastego listopada?
Myślę, że nie są to takie szczególne, ale ważne, dlatego że należę do pokolenia osób, które swoją edukację rozpoczynały w okresie komunizmu. Na lekcjach historii nie można było wtedy mówić o Józefie Piłsudskim, o wydarzeniach jedenastego listopada. Przechodzono nad nimi jak do porządku dziennego. W szkole średniej, kiedy byłam, pamiętam, że my już jako ludzie dojrzewający zastanawialiśmy się, jak to zrobić. I tutaj jedyne, co mogliśmy, to po cichu uczcić ten dzień. Wiemy, że ten dzień obchodzony był w ten sposób, że przychodzono w czarnych ubraniach do szkoły. Oczywiście nikt nas za to nie karał, ale też nie spotykało się to z przychylnością władz szkoły.
I też nie sposób nie pamiętać tego, że szczególnie trzynastego grudnia tutaj uczniowie przychodzili ubrani na czarno w akcie protestu przeciwko mm, ogłoszeniu stanu wojennego. Także te dwa wydarzenia rzeczywiście były obchodzone przez młodzież w szkołach w ten sposób.